Siemanko, z tej strony Xwerxen dwanaście i witam was w pierwszym poradniku, tak, pierwszym na moim kanale. Ym, dzisiaj wam pokażę, jak zmienić konto YouTube w roku dwa tysiące trzynastym we wrześniu, dwudziestego dokładnie. Okej, a więc odpalamy naszą przeglądarkę internetową, w moim przypadku Google Chrome. Wchodzimy na YouTube'a. Ja y, stworzę sobie stworzę sobie nowe konto dla przykładu, żeby no nie tworzycie sobie konto, no dajecie nie, dajecie Jan Nowak, no, no, Nowak, no, um, jakiś e-mail damy Jan Nowak kropka p l, no niech se będzie. Hasło miesiąc byle jaki, je, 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 <laughs> to takiego nie ma. Byle jaki wpisuję, ja sobie wpisuję byle jaki mężczyzna i tutaj jak wpiszemy byle jaki telefon, to nie możemy pominąć tej weryfikacji, bo wtedy będzie weryfikacja telefoniczna, więc no nawet gdzie napisane, ale y, tutaj dajemy, przypisujemy oczywiście y, czterdzieści, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt sześć. Mm, piszę wolno, ponieważ po ciemku. Dobra, kontynuuj, kontynuuj. Okej, no. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O. Nie. Nie, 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 nie. Ja nie chcę żadnej weryfikacji telefonicznej. Mm. Pewnie. Dobra, to jeszcze raz. zero, dwa, trzy, dwa, sześć, osiem, dziewięć. Byle co. Hasło. Mm, miesiąc. Niech sobie będzie ten. Ups. Jeszcze no. Mm, tak. Następny. Jeny. Um, czekajcie. Ale zrobię cięcie i spotkamy się. Czekajcie, muszę sobie coś tylko ustawić, nie przejmujcie się, nie przejmujcie się tym. Ustawię sobie tylko pauzę. A więc y, zrobię cięcie i spotkamy się y, za chwilkę na nowym stworzonym koncie, a więc cięcie. Dobra, jestem. Mm, widać, mamy konto. I mamy właśnie połączone z kontem Google plus. Gdy chcemy je odłączyć, wchodzimy w ustawienia YouTube. Najpierw musimy oczywiście utworzyć kanał. Hmm, dobra, ustawienia YouTube. Um, zaawansowane. <coughs> Sorry, jestem trochę chory. Utwórz niestandardowy, utwórz niestandardowy U R L. Wpisujemy swój nick, byle, ja byle jaki daję. I okej, dajemy przywróć nazwę to i odłącz od profila Google plus. I to tyle koment i to tyle. Mam nadzieję, że się poradnik przydał, a więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Siema.